Michałowice koło Krakowa, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina czwarta siedemnaście. Przekaz numer tysiąc dwieście dwadzieścia dwa. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jak mogę, tak jak zachodzi potrzeba, tak jakie mamy możliwości działania w was, tak, jak mi na to pozwalacie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca na moje w nich działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Dbajcie o czystość waszych dusz tak, aby były dla mnie kryształowe. Chcę działać w was, ale i poprzez was do woli, chcę was ożywiać, działać, przemieniać was, aby jednak tak było, niezbędną jest wasza zgoda, zwłaszcza waszej wolnej woli. Choć jestem osobą Bożą, ale wszystko jednak od was zależy, od waszej decyzji i zaangażowania. Nie każdy człowiek chce iść za moim głosem, za moim działaniem, a są tacy, którzy mają w wielkiej pogardzie to wszystko, co im proponuję. Żadna osoba Boża nie chce zła dla nikogo, tym bardziej dla człowieka, którego tak bardzo kocha, tak wielką, prawdziwą świętą, Bożą miłością. To ja jestem tym, który w was i poprzez was wykonuje największą pracę. Niewielu docenia to, co robię, niewielu dziękuję mi za wysiłek, który wykonuję pracując nad waszym uświęceniem. Każdy z was uświęca się moją świętą łaską, bierze z mojej własnej świętości. Bardzo chętnie w was i poprzez was działam, dlatego oczekuję od was otwarcia waszego serca, waszej duszy na oścież na moje każde działanie. Mojemu działaniu sprzeciwiają się upadli aniołowie. Demony same zamknęły swoje duchy na mnie i moje działanie, muszę jednak podtrzymywać ich istnienie, jednocześnie ukazać im pełną prawdę, taką jaka jest w rzeczywistości. Złe duchy same nie są w stanie poznać prawdy bez mojej pomocy, bez mojego działania. To działanie pozostaje w większości przez prawie nikogo niezauważone. Jeżeli ktoś z was chciałby się modlić, pościć, umartwiać się, niechaj prosi mnie o te łaski, abyście mogli to robić. To ja i moje święte działanie umożliwia wam modlenie się, poszczenie i umartwiania się, i tym podobne głębsze działanie mojego ducha jest możliwe w was tylko wtedy, jak mnie o dary, łaski i owoce poprosicie. Co innego jak ktoś oddał się w dobrowolną niewolę miłości przez niepokalaną. Oddanie to daje mi możliwość całkowitą swobodę działania bez konieczności proszenia was o zgodę. To ja jestem dawcą miłości. Pragnę, abyście całkowicie otworzyli się na moje działanie, a zamknęli się na działanie upadłego anioła. To ja rozpalam w was Boże dary, przez to chcę, abyście otworzyli swoje serca na moje w was działanie.
Kochajcie mnie i starajcie się o moje względy, módlcie się do mnie sercem, swoimi słowami, jak również gotowymi modlitwami, nowennami i litaniami, także tymi, które dałem żywemu płomieniowi. Zechciejcie wpuścić mnie do swojej duszy, a uczynię cud, że zaczniecie kwitnąć i rozwijać się na tyle, na ile mi na to pozwolicie. To ja daję wam wszelkie umiejętności, to ja ułatwiam wam wszelkie życie i funkcjonowanie. Kto z was podziękował mi za trud i wysiłek, który wkładam w wasze uświęcenie się? Złe duchy zniechęcają was do każdej pozytywnej pracy nad sobą, przedstawiają każdy wysiłek karkołomnym, niemożliwym do podjęcia. Chcę, abyście z łatwością wykonywali to wszystko, co prowadzi was do pokonania każdego grzechu, każdego upadku. Zawsze, gdy swoją wolę oddajecie diabłu, ten szybko przejmuje waszą duszę, działa w niej, zaciemnia hipnozą i znieczuleniem demonicznym na tyle, że wy przestajecie odczuwać wyrzuty sumienia, a tylko one są odbiciem mojego w was działania. Zechciejcie czuwać nad sobą, chcę waszej nieustannej pracy nad sobą, nie zamykajcie swojego serca na mnie i moje działanie, ufajcie mi, jak nikomu innemu. Nigdy niczym się nie zniechęcajcie, zamknijcie serca swojej duszy na działanie demona, a na oścież otwórzcie swoje serca na osoby Boże, aby mogły w was i poprzez was działać, do woli przemieniać i przetwarzać. Wielu z was chce być świętymi, lecz nie potrafi z powodu i obecności, a także działania szatana. Od czasu do czasu przemyślcie, przeanalizujcie swoje życie i postępowanie, proście mnie o pomoc, aby poznać prawdę o samym sobie. Szatan zaciemnia wasz umysł, waszą duszę, stosując hipnozę i znieczulenie demoniczne. To wpływa na was na tyle, iż nie zdajecie sobie sprawy ze swojego stanu zagrożenia, który płynie z obecności demonów. Wielu z was działa i żyje będąc w demonicznym transie. Chcąc rozwijać się w Bogu, musicie pozwolić w was i poprzez was działać. Czynienie rachunku sumienia nawet co kilka godzin sprawia, że zdajecie sobie sprawę z własnych ułomności, z własnej byle jakości. Zdajcie sobie sprawę, że sami z siebie niczego nie możecie, nic nie potraficie. To ja wyposażam was w zdolności i umiejętności, to wszystko moja w was praca. Kto z was za moje dary i łaski oraz owoce dziękuję? Widząc waszą wdzięczność, wasze wysiłki, ja pomnażam moje starania i pracę nad wami i wtedy daję wam jeszcze więcej. Nie zawsze możecie czynić, co chcielibyście. Otwórzcie swoje serca na każde moje Boże w was działanie, a zamknijcie na każde działanie upadłego anioła. To ja wam daję łaskę i możliwości, że rozgraniczacie, rozeznajecie dobro od zła, rozgraniczacie je na tyle, że sami możecie podjąć odpowiednią decyzję, w którą stronę chcecie kroczyć.
Kroczenie w stronę zła i grzechu popycha was w stronę piekielnej otchłani z każdym popełnionym grzechem. Szatan cieszy się jak wściekły z każdego waszego grzechu, z każdej waszej porażki. Chcąc, abyście nie opamiętali się w porę, zagłusza wasze dusze znaczną ilością hipnozy i znieczulenia demonicznego. To one sprawiają, że milkną zagłuszone wyrzuty sumienia, które działają w was jedynie do pewnego momentu. Każdy grzech ściąga was w dół, hamuje każde w was Boże działanie. Wasze grzechy mają różną skalę ciężkości. Demony zaczynają kuszenie was od złych, nieuporządkowanych myśli, złych zamiarów i intencji. To od was zależy, czy tą myśl podtrzymacie, czy odrzucicie. To obecność hipnozy i znieczulenia demonicznego sprawia, że nie czujecie ciężkości grzechu. Demony działają nieśpiesznie, etapami, żaden nie działa nigdy sam. Każdy grzech otwiera na oścież wrota duszy na działanie hordy demonów. Im grzechów jest więcej, im kaliber grzechu jest cięższy, tym więcej demonów wysokiego stopnia opanowuje waszą duszę, uniemożliwiając wasze nawrócenie. Konsekwencją upartego trwania w grzechu jest zamknięcie waszej duszy na jakiekolwiek działanie Boga. Dusza omotana działaniem demona wybiera tylko to, co demon wam sugeruje. To wasza wolna wola decyduje, kogo wybierzecie. To ilość i jakość waszych grzechów odcina na dobre was od Boga i Jego świętego działania. Po przekroczeniu pewnych limitów grzeszenia, wasza dusza nie jest w stanie sama powrócić do Boga, nie ma na to siły, ani możliwości. Jeżeli nikt niczego nie uczyni, to z chwilą śmierci dusza takiej osoby po sprawiedliwym sądzie Bożym idzie na miejsce przeznaczenia, do miejsca wiecznie trwającej pokuty, do jeziora ognia i siarki, idzie do piekła. Także w piekle są różne poziomy cierpienia. Głównym cierpieniem szatana i dusz potępionych jest całkowity brak w tym miejscu obecności Bożej. Każdy grzech ma swój odpowiednik cierpienia. Każdy, kto się potępił, cierpi tylko przez to, co zgrzeszył, upadł. Najcięższe możliwe przewinienia są świadome, dobrowolne grzechy przeciwko mojej świętej osobie. W piekle jak i w czyśćcu dusza jest palona ogniem świętej, Bożej sprawiedliwości. Cierpienie to jest bolesne i bardzo okrutne. Dlaczego potępieni muszą tak okrutnie cierpieć? Bóg w Trójcy Świętej jedyny nie jest okrutnikiem, nie jest sadystą, nie lubuje się w znęcaniu się, w zadawaniu tortur, w mnożeniu oraz zadawaniu cierpienia i katuszy. Niestety, ten kto się potępił, musi dalej istnieć.
Nie mogąc być z Bogiem w niebie, nie załapując się na czyściec, musi być w czeluści piekła. Tylko tam może istnieć w nieustannym, maksymalnym oddaleniu od Boga. Tylko ból i cierpienie umożliwia w miarę normalną, swobodną egzystencję, bez tego dusze ludzi i duchy upadłych aniołów mogłyby ulec unicestwieniu, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Jest jeszcze czyściec, tam trafia dusza osoby, która grzeszyła, ale jednak miała jakiekolwiek okoliczności łagodzące, nie pozwalające taką osobę potępić. Cierpienia w czyśćcu są bardzo podobne do tych w piekle, lecz są jedynie czasowe, przez pewien okres czasu. Jest trzynaście kręgów cierpienia, podzielonych na trzy strefy ciężkości, w których wypalany jest każdy skutek grzechowy. Każda dusza cierpi w czyśćcu do granic swojej własnej wytrzymałości. Stosowne opisy tych miejsc już istnieją w literaturze, dlatego nie będę dublował opisów. Nim święta, Boża sprawiedliwość skaże duszę na oczyszczenie w czyśćcu lub na piekło, każdy człowiek dostaje w ciągu całego swojego życia tysiące darów Bożych i łask, ostrzeżeń i napomnień. Cała Trójca Święta i Maryja, moja święta oblubienica, walczymy o każdą waszą duszę, aby wyrwać was ze szponów upadłego anioła. Możliwość Bożej interwencji jest jednak mocno ograniczona. Trójca Święta nie może sama bezpośrednio ingerować, może to uczynić pośrednio. To modlitwy Maryi, połączone z modlitwami świętych w niebie, a także dusz czyśćcowych, a nade wszystko modlitwy, posty i ofiary osób żyjących na ziemi sprawiają, że Trójca Święta może da łaskę Bożą odpowiedniej mocy, by siłą wyrwać duszę z objęć szatana. Niedoceniani przez was są wasi aniołowie stróżowie. Są oni nie po to, by na was patrzeć, by was podziwiać, by chodzić za wami krok w krok, są po to, aby was chronić przed demonami, przed tym, aby was asekurować. Oni aktywnie wam pomagają, modlą się za was, wstawiają się za wami przed Bogiem. Niewielu ludzi zdaje sobie sprawę z nieustannej ich obecności przy was. Trójca Święta pragnie, abyście te duchy kochali, dziękowali za ich pomoc, za ich nieustanną przy was obecność. Możecie ich prosić o konkretne przysługi, one zawsze chętnie wam pomagają, na tyle, na ile jest to wolą Bożą. Nie zapominajcie o nich w swoich modlitwach, choćby minimum raz w tygodniu odmówcie modlitwę, litanię do anioła, albo nawet szturmówkę do aniołów, oni z tego bardzo się ucieszą. Gdy czegoś nie wiecie, proście mnie o pomoc za pośrednictwem waszego anioła stróża, ja i wasi aniołowie bardzo chętnie wam pomożemy.
Możecie ich prosić o wydłużenie czasu, o pomoc w wykonaniu jakichś trudnych czynności. Nie musicie już wymieniać intencji w waszych modlitwach i ofiarach, oddawajcie wszystko do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Trójca Święta zawsze będzie mieć na uwadze wasze sprawy, kłopoty, problemy. Nie próbujcie Bogu narzucać swojego zdania, swoich rozwiązań, bo Trójca Święta wie o wiele lepiej, co wam służy, co będzie wam pomocne, które rozwiązanie problemów będzie najlepsze. Nikt za was żyć nie będzie, nikt za was waszej pracy nie wykona, ale wasi i nie tylko wasi aniołowie mogą znacznie ułatwić wasz trud, wasz wysiłek. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Pragnę, abyście skupiły swoją uwagę na tym, co mówi do was niebo. Nie jest możliwe, aby każdy czytał i śledził wszelkie orędzia świata. Zechciejcie mi zaufać, zawierzyć, ja zawsze chętnie wami pokieruję, oświecę was, dam wam znać w natchnieniach, co macie czynić, a nade wszystko, które słowa są dla was przeznaczone. Tych słów Bożych, których nie macie czytać, staną się dla was dość obojętne, sprawię, że nie wykażecie nimi zainteresowania. Tak samo jest z modlitwami, postami i innymi umartwieniami. Nie wszystko jest dla wszystkich. Nie gorszcie się tym, że wy się modlicie tak piękną dla was modlitwą, a inny nie chce. Są kwestie wspólne, wspólne modlitwy, wspólne elementy, ale zechciejcie zauważyć, że to ja wybieram każdej osobie jej indywidualną i niepowtarzalną drogę życia i świętości. Każdej osobie wyznaczyłem, jaki ma nieść krzyż. Zauważcie, że to, co dla jednego jest bardzo lekkie, dla drugiego jest krzyżem nie do uniesienia. Informuję was, że macie różną pojemność duszy, a ja jedynie wiem, jak waszą duszę kształtować, prowadzić, uświęcać. To dobrze, żywy płomieniu, że ufasz Trójcy Świętej, czas jest krótki i nie każdy plan zdołacie zrealizować. Niech każdy pozna, co jest jego planem życiowym i niech go spokojnie realizuje. Nie przeznaczyłem wam tego, co wam się wydaje, że jest waszym życiowym planem, ale tym planem na teraz jest realizacja obowiązków stanu, w zwykłej, szarej codzienności. Nie czekajcie na luksusy, na heroiczne zadania, na co dzień realizujcie to, co wam przygotowałem, resztę pozostawcie mnie. Zapewne każdy z was już zorientował się, przy czym go postawiłem i jakie zadania wyznaczyłem. Większość z was buntuje się przeciwko swojej codzienności, a ja chcę, abyście ją pokochali, a przynajmniej zaakceptowali na spokojnie.
Nie znacie realiów innych osób i tego, jak na nie patrzy Boża sprawiedliwość. Proszę was, abyście nigdy nikogo nie oceniali, bo nie macie wszelkich danych do właściwej, prawidłowej oceny. Większość waszych ocen jest mocno krzywdząca. Nigdy nie usiłujcie być kimś, kim nie jesteście. W pełni otwórzcie się na moje święte światło, najszerzej jak możecie, jak potraficie, resztę pozostawcie mojemu świętemu działaniu. Niczym się nie gorszcie, bo nie wiecie, co ktoś przeżywa i w jakim jest stanie ducha. Każdemu człowiekowi okazujcie serce, miłość, bo nie znacie przyczyny czyjegoś upadku lub potknięcia. Obecny czas przez działanie demonów zdegradował waszą czułość, waszą życzliwość. Ci, którzy dostali do ręki władzę, nie wykonują jej uczciwie dla dobra ludzi, lecz ulegają działaniu demona, realizują ich demoniczne chcenie, ich pokusy. Każdego, kto nadużywa władzy, niszczy innych, niszczy całe społeczeństwo, nad tym człowiekiem zbierają się chmury świętej Bożej sprawiedliwości. Jeżeli taka osoba się nie nawróci, nie odwróci się od swojego złego postępowania, to w niedługim czasie wykona na nim wyrok, anioł Bożej Sprawiedliwości, a po jego sądzie szczegółowym trafi do jeziora ognia i siarki, na wieczną pokutę, do piekła i to na wieczność. Trójca Święta chce uratować kogo tylko może i zdoła, dlatego prosimy was o waszą współpracę, o wasze modlitwy, posty, zadośćuczynienia, ekspiacje, a to wszystko oddawajcie do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca. Szatan wzmógł swoje działanie, przyspieszył je, bo czuje swój bliski koniec, koniec swojego demonicznego działania. Nie zna on szczegółów, lecz zna prawdziwe, oryginalne Pismo Święte, takie niekłamane, zna to, co ma się dziać, kiedy będzie koniec. On doskonale odczytuje znaki czasu, o wiele lepiej niż wy. Wam ludziom zaciemnia obraz i odbiór na tyle, że wy zamiast kroczyć drogą, którą wam wyznaczyłem, idziecie za podszeptem złego ducha, za własnym widzimisię, za własnym chceniem. Upadły anioł odwodzi was od Bożej drogi, od tego, co wam wyznaczyłem, a kieruje na drogę podobną do tej, która wam bardziej pasuje, o wiele bardziej odpowiada, ale tu jednak zamiast łask Bożych, zbieracie baty za swój egoizm oraz realizowanie swojej woli, zazwyczaj połączonej z wolą demona subtelnie wam podsuniętą. Zechciejcie pamiętać, że jesteście w środku wielkiej, a niewidzialnej bitwy, bitwy o was, o wasze dusze, o wasze zbawienie. Czy zostawicie upadłemu aniołowi swobodną rękę do działania? Czy ze spokojem będziecie obserwować, jak demon was wciąga w odmęty wiecznego potępienia?
Trójca Święta mówi, mówi także Maryja, moja święta oblubienica, to co macie czynić, lecz słucha nas bardzo niewielu. Walczymy o was, o wasze zbawienie do końca, do ostatniej chwili, lecz zbyt wielu z was wybiera pozór działania, wybiera demona. Ja tak bardzo was wszystkie kocham, a wy odwracacie się od mojej świętej miłości w stronę piekielnego oszusta, wybierając jego ułudę. Co jeszcze mógłbym uczynić, abyście odwrócili się od ojca kłamstwa i zaczęli kroczyć moimi drogami? Zechciejcie zatem nabrać ducha, bo wielkimi krokami zbliża się wasze odkupienie i zbawienie. Nie traćcie ducha, ani nadziei, bo ja zawsze wam chętnie pomogę, tylko wzywajcie mnie na pomoc, najlepiej przez Maryję. Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi w was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością. Czy pozwolicie mi na to? Ufajcie, nie dajcie się złowić w sidła Ojcu wszelkiego kłamstwa. Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zachciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty.